Jak ludzie reagowali na wizytę jego po domach, gdzie chodził po wsi, to tego nie wiem, ale z najbliższego sąsiedztwa i z ulicy, na której mieszkaliśmy, to po prostu reagowali jak na taki, jak to mówili, dziwok. No bo to było takie niepowszednie, że ktoś chodzi, pisze, zbiera, pyta się, jeszcze pisze, jeszcze się dopytuje. Ludzie żyli w tym świecie, ale nigdy wtedy nie myśleli, że to jest takie ważne, że my dzisiaj na podstawie tych badań, które już są materiałami naukowymi, my opieramy się na tych badaniach, my o nich teraz mówimy i wracamy pamięcią cały czas do jego badań, do jego zapisków, do jego materiałów badawczych naszego regionu. Różnie go odbierali, ale miał ludzi bardzo też zaprzyjaźnionych, szczególnie chodził po wsiach, to z kobietami przeprowadzał wywiady, pisał ludowe baśnie gór naszych, więc to chodził po domach i, spi- i spisywał. Mamy mało zdjęć po Flisaku, nie wiemy właściwie, co się z tymi zdjęciami mogło podziać. Bardziej mamy zdjęcia takie krajobrazu, jakiegoś domu, jakiejś wsi, ale wtedy rysowano. I w naszych materiałach etnograficznych powiatu limanowskiego mamy tam rysowane przedmioty, które występowały w gospodarstwie domowym. One się oczywiście powtarzały w Limanowej, w okolicach Limanowej, w Mszanie Dolnej, w okolicach Mszany Dolnej, ale to jest uwiecznione, jest pamięć o tych rzeczach w postaci fotografii, a przede wszystkim rysunków wtedy. Bardzo zależało Sebastianowi Flisakowi, żeby ten nasz region, region zagórzański, jak już go opisał, zbadał, żeby, żebyśmy o tym pamiętali, żebyśmy ubierali się tak, jak ubierali się nasi przodkowie, czyli na portkach parzenic, żeby były takie parzenice, które wtedy nosili nasi zagórzańscy dziadkowie. Wszystkie ozdoby na serdakach, na gorsetach, to przede wszystkim są ozdoby roślinne, motywy roślinne. I cały czas o tym pisał, żeby tego nie zapomnieć, żeby to Przekazywać z pokolenia na pokolenie i żeby ta tradycja nasza nie zaginęła w ubiorze, w gwarze, w śpiewie, w stroju. No ale różnie to bywa. Moda jest modą, więc naleciałości z Podhala są bardzo duże. Już w trzydziestym szóstym roku Sebastian Flizak pisał, że jest to ekspansja Podhala na nasz region. Wszystkie jego te materiały, rękopisy wracają do przeszłości. Być może, że pytał ludzi, zasięgał informacji z różnych kronik, czy od osób jeszcze takich, powiedzmy, w jego, w jego wieku, czy starszych, ale ludzi to wtedy nie interesowało. Ludzie nie myśleli o tym, że my dzisiaj, że nasza pamięć dzisiaj będzie wracała do ich tradycji, do ich ubioru, do ich zwyczajów, obyczajów. Żyli zupełnie innym życiem. I dzięki temu, że on to opisał, to my możemy dzisiaj się tu spotkać, omawiać, możemy przekazywać to nasze dziedzictwo. Wydaje mi się, że ten regionalizm jakby, ale ten regionalizm taki oparty o wiedzę zanika. Natomiast jest dużo zespołów regionalnych, jest dużo, y, którzy tańczą, którzy śpiewają, ale którzy nawet nie wiedzą, jak się mają ubrać, co mają śpiewać. Po prostu to jest ładne, że jestem ubrany, zaśpiewam, zatańczę, zagram. Ale żeby, bardzo ważne jest to, żeby to jeszcze było związane tu z naszą zagórzańską tradycją.